Sylwetka, która jest bardzo typowa dla mężczyzny. Bartek reprezentuje sylwetkę nazywaną literką O, inaczej jabłkiem. Posiadacze takiej sylwetki zazwyczaj są niscy, krępi i mają duże brzuchy. Często panowie jabłka mają dość szczupłe nogi. I ważne jest to, żeby spodnie nie miały zbyt wąskich nogawek, żeby nie potęgować tego wrażenia, że ciałko jest okrągłe, a nóżki są takie dwie chudziutkie, malutkie, takie patyczki. Jak dzieci rysują, nie? No to właśnie tak nie może być. To, na co musisz zwrócić szczególną uwagę, to to, żeby wybierając swoją ślubną stylizację, e, mieć dosyć proste i klasyczne kroje. Najważniejsza jest marynarka, która musi mieć odpowiednią długość, zakrywającą brzuch. Musi być odpowiednio szeroka w ramionach po to, żeby wyglądać najbardziej męsko, jak to tylko możliwe. No i co? Jesteś gotowy do wyboru pierwszej stylizacji?
Jasne, z miłą chęcią.
Dobra, to chodź. Czas, żeby pan młody wybrał dla siebie pierwszy garnitur. Bartku, poznaj proszę Andrzeja.
Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, witaj, cześć.
Andrzej, powiedz teraz o tym wszystkim, co jest w najnowszych trendach. No to Andrzeju, co w trawie piszczy?
No w trawie piszczy od kilku sezonów krata i można powiedzieć, że ta forma y, tradycyjnego garnituru przez tą kratę jest o wiele ciekawsza.
No.
Błękitny, niesamowity, na pewno by było coś innego
Kolor super.
No.
niż wszędzie.
Ej, ale ty masz niebieskie oczy, prawda, Bartku?
Tak.
<gasps> Więc taki kolor by dodatkowo wyciągnął ten kolor.
Świetnie, jeżeli ślub byłby w Nicei, to byłoby idealnie.
No ten...
Taki ślub w Nicei, sama chętnie bym tam poleciała. No dobra, ale wracamy do Warszawy. Ale też...
Ta koszula ciekawa bardzo.
Ale ty myślisz w ogóle o takiej kolorowej koszuli?
Taka. Myślę, że ta koszula na jakąś mniej oficjalną imprezę.
Tak.
Nie.
Poprawiny.
O, ten piękny, klasyczny,
Klasyka jest idealna zawsze.
Pokaż, pokaż go.
ale piękny.
Granat to jest, można powiedzieć, taki sprawdzony kontrast, który ożywia, jak gdyby całą sylwetkę, nadaje blasku, odmładza.
Myślę, że rada pana Andrzeja bardzo mnie przekonała i wybiorę jednak ten.
No dobra, to co?
Właśnie.
Idziemy tam na bok zrzucić ciuszki w takim razie, tak?
No idziemy, jasne.
Zapraszam, Bartku, ze mną. Boże, ciekawe, co na to narzeczona.
Iza, śliczna dziewczyna, także. Ale jednak moją Sylwię tak kocham, że na żadną inną nie potrafię spojrzeć. Także Iza, możemy się na kawę umówić, nic więcej.